Tata zorganizował ten wyjazd, a brat jeden zmarł tam już w Archangielsku, w, w lesie tym pochowany został gdzieś tam na cmentarzu, bo panował straszny tyfus. Dzieci umierały po dwoje na raz z rodziny. Po dwoje. I było dwoje, dwoje zmarło. Tyfus plamisty zabierał jak, jakby kosił. A starsi zapadali na ślepotę kurzą. Wyruszaliśmy chyba we wrześniu, ale to już był taki mróz, już tak było wszystko zamarznięte. Tato biegł tak koło sani, to patrzę, nos biały się robi taty. Mówię, tato, nos biały, trzej nos biały tym. Ale dojechaliśmy do tego pociągu. Znowu do takich samych wagonów, że weszliśmy, jak byliśmy poprzednio. Ale mama nie miała wiele zapasu. Trochę jagódek ugotowanych tam było i sucharków trochę miała. Co, co to było na tą drogę? A tu bieda, wojna idzie, nie można po prostu, nie ma gdzie coś dostać. Także gdzie zatrzymywaliśmy się, to ja brałam brata za rękę młodszego i szliśmy prosić, może coś dostaniemy, czy chleba, czy kawałek, czy ziemniaka. To jak dostaliśmy, to przynosiliśmy do wagonu, to mama dzieliła na wszystkim. Tato już był chory, już opuchnięty z głodu. Leżał, już nie wstawał w ogóle, tylko mama się krzątała jeszcze. No i my z tym braciszkiem tak chodziliśmy, jak gdzieś się dało. W niektórych, na niektórych większych stacjach to nas... O, jedno muszę powiedzieć, to było bardzo przykre. Dojechaliśmy do Wołogdy, to ona jeszcze jest przez, przed Azją, przed Uralem. I ja wyszłam po wody nabrać na stację, bo wodę braliśmy na stacji, wodo, taka wodokaczki były, tak zwane. I ja poszłam to, po tą wodę, wzięłam naczynie, już nie pamiętam, co to było, wiaderko czy coś. Tylko wyszłam z wagonu, przeszłam nasze tory, jak pociąg stał. Tam było dużo torów, bo to było duże miasto, Wołogda.
Straszne to było. Było tyle, trupy leżały na, między tymi kolejnami. Trupy. Pani sobie wyobraża? Ludzie nieżywi. Ja stanęłam i mówię, co ja mam robić, jak ja mam pójść? Ale to z drugiej strony znowu muszę iść, bo w, do, w wagonie czekają na wodę ciepłą. Przeskakiwałam przez tych ludzi, przez te trupy i szłam do wodokaczki. Doszłam, nabrałam wody, wracam z powrotem. Jeden siedzi, żywy jeszcze człowiek. I dostał od kogoś kawałek chleba, je ten chlebek, a przez te łachmany, przez te dziury w tych widać już ciało zamarznięte, już nie chodzi, siedzi. I ja tak mówię, Boże, już pół zamarznięty, jeszcze ten chlebek je. To było takie straszne, że nie wiem. Przyszłam do wagonu. Mama tej wody podzieliła, tam jagódek włożyła do tej wody, daje mi tej wody, się napić nie mogłam. Po tym widoku już. I tak, tak dojechaliśmy do miasta Mołotow.